Hold up, I am on my way.
Hejłobuzy!
I'm in motion.
Jestem, tak, teraz jestem bardzo zajęta.
Przeszkadza mi.
Też naprawdę, nie żartuję. Nie, jestem zajęta bardzo, bo ja nie lubię wieży papierów, muszę się skupić.
Pokażesz mi? Tak mi się to podoba. To jest taki przepiękny vibe, słuchajcie. Wszyscy znajomi to podziwiają. <laughs> Mega się cieszę. Nie mogę się doczekać świąt. Już dzisiaj napisałem rodzince zadania świąteczne. A tu jest mój dzisiejszy outfit. Jeszcze te buty ubiorę sobie kremowe. I idę dziś robić foty. Zawsze byłem taki na nie do brody, ale jakoś teraz ostatnio się przekonałem. Wyglądam tak bardziej poważnie, podoba mi się to. Wybiorę się do biura, bo pewnie jakieś muszę paczki odebrać, żeby Karolina nagrała film. Karolina dzisiaj miała iść z Kasią, ale niestety jakaś przeziębiona jest i idzie sama na masaż. Yy, a jutro wybieramy się z Karoliną yy, na urodzinki takie. I będą jej przyjaciele. I ja się tam napatoczę. <laughs> I idziemy razem do restauracji zjeść, takiej fajnej restauracji na pewno wam nagram. I później do teatru. A później może jeszcze pójdziemy gdzieś na drina. Więc fajnie. Ja dzisiaj będę musiał upiec tort. Więc w tym filmie zobaczycie, jak robię tort. Normalnie bym to robił cztery dni, ale postaram się zrobić wszystko jeden dzień i jutro go przełożyć. Przełożyć i jutro go otynkować. Więc dużo, dużo roboty. Ale yy, nie przyszła mi jedna rzecz, taka złota farba, bo chciałem zrobić go taki kremowo-złoty, yy, z rozmarynem, z ziołami, tak ładnie ozdobić, taki, żeby był taki, o, coś w tym stylu, w tym klimacie. Ale pewnie mi się to nie uda, słuchajcie, bo nie przyszła do mnie złota farba, ale mam jakieś złote barwniki. Mam tam dużo dekoracji, zobaczcie, muszę je poukładać i nie mam złotej farby. Ale przyszedł mi taki biały barwnik, czytałem w internecie i dodam go do masy maślanej, tej co będę mm, Perfect for Buttercream, widzicie? Idealny do mm, tego tynku. Ja mam zrobić taki biały, biały, to będzie pięknie, będzie pięknie wyglądał. Mam to. Nie wiem, czy to jest złoto, czy jest srebro. To jest chyba... To jest złoto. Powiedzcie, żeby to było złoto, nie srebro. Srebro. Szkoda. Ostatnio wam wspominałem, że wrócił mi taki mega przeświąteczny vibe. Nostalgia mnie złapała. Spadł dzisiaj śnieg. I zacząłem myśleć o takich super wspomnieniach z Holandii, jak tam żyłem, właśnie spadł śnieg, było mnóstwo śniegu. Musiałem jeździć na rowerze do pracy. Jak z Aleksandrą gdzieś jeździliśmy, pamiętam, na rowerach w zimę. Wszystko mi się przypomniało, wszyscy znajomi. I też o, o ojcu właśnie, który już nie żyje. Yy, jakie fajne rzeczy zawsze robiliśmy, jakieś wyprawy. No tak, tak naprawdę na wspomnienia mi się złapało. Jakie święta też mieliśmy w Holandii.
Było naprawdę pięknie i, i w tym roku uważam, że jestem tak zadowolony z tych świąt, które będą. Tak naprawdę cieszę się, że będą i że nic nie będzie sztucznie, wiecie, że nie będzie sztucznej atmosfery, że wszyscy, nikt się nie pokłóci w rodzinie, w ogóle, że się świetnie trzymamy i w ogóle w rodzinie się u nas nikt nie kłóci. I w sensie mówię tutaj o rodzinie też Karoliny, mojej mamie, bo zresztą rodzinki ja nie mam kontaktu tak naprawdę. O, ale tutaj jest fejt! Słuchajcie, fejdzik. Dobrze, uciekam. Zaraz widzę się z Maćkiem, nagram Maciocha. Eee, dawno się też z nim nie widziałem. I ja jestem w ogóle jego fotografem, więc zawsze mu robię super foty na Insta i mówię: Maciek, sesja zdjęciowa zimowa, a tutaj nie ma czasu, nie ma na nic czasu. Hejo, hejo, jesteśmy z Maćkiem. Maciek się przebrał dzisiaj, już jest świąteczny.
Mega świąteczny, mam mega świąteczny sweter i yy, gorącą czekoladę.
No, jest przygotowany do sesji zdjęciowej, bo dzisiaj z Maćkiem będziemy cykali foty. Kiedy ostatni raz zrobiliśmy zdjęcie? Dawno, nie?
No już dawno temu. Ostatni raz to chyba na katamaranie.
Dawno. Tak? Na wakacjach? W sumie tak.
Nie, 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 później byliśmy też tutaj.
Ale nie robiliśmy zdjęć. Nie robiliśmy zdjęć.
Ale wtedy co robiliśmy zdjęcia tutaj, to były po katamaranie.
Te zdjęcia, które masz, to były wcześniej. Mm.
Przed?
Przed.
No to na katamaranie ostatni raz.
To mówię, że dawno. Dawno.
We wrześniu.
W biurze nikogo nie ma. My idziemy robić zdjęcia. Przyszły jakieś fajne paczuszki. Do Karo, jakieś świąteczne. To może wam pokażę coś w domku. A my idziemy do choinki. Przy choince zrobimy zdjęcie. No i tak pięknie spadł śnieg. Jak widzicie, wszystko się roztopiło.
Dzisiaj przyszłam do spa, będę miała kąpiel. Miałam przyjść z koleżanką, ale się rozchorowała, także będę sama. Polecałam Wam już to spa w moim filmie o bonach prezentowych. Będę miała najpierw pewnie peeling wykonywany. Tutaj mam sól. Tutaj. A później działamy z masażem, także nie mogę się doczekać. No powiem Wam, że przegenialny relaks. Na początku był peeling całego ciała, później sauna w tamtym pomieszczeniu z, z płukiwaniem, później kąpiel w wannie z płatkami róż, z solą, e, z przekąskami, jakieś owoce, orzeszki, później masaż taki balijski całego ciała. Jestem tak zrelaksowana, jeszcze maseczka na twarz w płachcie. Naprawdę powiem Wam, że rewelacyjnie. Polecam na maks. Jedyny problem to parking. <laughs> I cena, no wiadomo, że wysoka, ale uff, warto. I w-, jak będziecie szli na taki masaż, zabierzcie napiwek dla pań, bo zasługują. To są najlepsze masaże na świecie, te balijskie i tajskie. Panie wiedzą, co robią. Jestem tak po prostu <laughs> wymasowana. Także dzisiaj sama, ale, ale nadal było miło. Czekało na mnie wegetariańskie jedzenie. Można zamówić też wersję mięsną. I zamówiłam sobie tajską kawę na mleku kokosowym. Także zajadam, ale powiem Wam, że jeść w takich okolicznościach sama przyjemność. Zobaczcie, jakie słodkie liski. <laughs> Pięknie tu jest wszystko zrobione.
First flake of snow is set to fall today. It comes to
Muszę wam pokazać, bo tu przed salonem jest tak pięknie świątecznie, zrobili dekorację. Powiem wam, że rzadko to się spotyka, żeby ktoś tak pięknie, wiecie, no przykłada uwagę do tego, że tak ślicznie. To nie jest żaden post sponsorowany, żebyście nie myśleli, ja tutaj przychodzę prywatnie, ale wow. A tutaj są takie sanie i można sobie w nich zrobić zdjęcie, zobaczcie. Wow. Także tak jak mówię, relaks udany na maksa. Teraz tylko trzymajcie kciuki, żebym nie dostała jakiegoś, może nie mandatu, bo tutaj to nie ma tych parkometrów, a ja zawsze i tak włączam, ale stanęłam na takim miejscu, które jest takie wątpliwe. Nie to, że um, takie dziwne. Wszystkie miejsca tutaj są takie jakby porezerwowane na tym białym kamieniu dla firm albo dla osób prywatnych. I to miejsce nie miało tego takiego, takiej tej blokady, ale było koło innego miejsca, które miało i tak zastanawiam się. No mam nadzieję, że nic tam nie jest nie tak. Zaraz sprawdzimy. Darek jest w Arkadii, robi zakupy świąteczne, pojechał sobie. Ja jadę po córę, akurat się dobrze w czasie złożyło. <clears throat> No żałuję, że z koleżanką się nie wybrałam, bo miałam z Kasią sobie jechać, ale powiem wam, że mimo wszystko było fajnie. Wiecie, nawet samemu można się zresetować. Troszeczkę mi wczoraj stres dopadł, nie powiem, bo a, powiem wam co. Przy wprowadzaniu tego nowego polskiego ładu dla przedsiębiorców, dla firm takich, wiecie, małych jak moja, dla średnich, ale też dla wielkich korporacji jest to wielki cios, dużo zmian. Więc dzisiaj Darek poszedł do księgowości rozmawiać o tym. O, jest to stresujące, powiem wam. Niedobrze się dzieje, dla, dla przedsiębiorców niedobrze się dzieje, dla osób prywatnych te progi podatkowe są troszkę zmienione, więc jest dla nich korzystnie. Natomiast dla, dla przedsiębiorców jest fatalnie, fatalna sytuacja. Nie dziwię się, że ludzie się wy, wy, wynoszą z firmami za granicę, do Czech, na Litwę, do Anglii, nie wiem, czy jeszcze się da. No, czy na Cypr, <laughs> żeby unikać podatków. Ale nie, naprawdę powiem wam, że trochę mnie wczoraj to dobiło. Jakoś tak dopiero zaczęłam czytać te przepisy. Późno się za to zabrałam, przez to, że tyle w tym roku jest pracy w tym grudniu. I wkurza mnie to, wkurza mnie to, że wiecie, że, że takie zmiany tak nagle, nie stopniowo, nagle, z miesiąca na miesiąc. Ład. Jaki ład? Bezład. Dla mnie. No ale, ale pięknie tu jest. Pięknie jest na tym białym kamieniu. Koszmarnie drogo. Taka biznesowo-luksusowa dzielnica. Mam znajomą, która tutaj mieszka i sobie chwali.
No ale z tym parkingiem jest problem. Myślałam, że może wjadę do jakiegoś budynku, wiecie, i sobie zapłacę za taki tam, e, wiecie, za szlabanem parking. Ale nic nie znalazłam. Ale spa fajne. Ojejku, ale jestem zrelaksowana. Fantastycznie. Uff, mam, słuchajcie, powera na moją rodzinę. <laughs>
Ja byłem kupić Karo prezenty. Pewnie zobaczy to w dniu swoich urodzin, więc pewnie już dostała już te prezenty. Yy, tutaj Tom Fordzik to jest od Grzesia prezencik dla Karo. Tutaj kupiłem jej takie coś. I tu jest zestawik zapachów, ale to pewnie wam pokażę. I tutaj jeden prezencik, ale to jeden prezencik będzie pod choinkę, a drugi prezencik to są e, kosmetyki z kolorówki. To może wam pokażę na vlogu pewnie. Bardzo pani miła była w Douglasie, Douglasie. Bardzo ją pozdrawiam, bardzo miła. Nie wiem, czy ogląda, ale też jedna pani z Chanel, dziewczyna, pozdrawiała Karolina, pozdrawiamy cię, jeżeli oglądasz vlogaski, przemiła, fajnie zapakowała rzeczy. I ja teraz uciekamy, bo idziemy na lodowisko, na starówkę. Pojedziemy sobie furą, zjemy sobie chleb ze smalcem, z ogórkiem. Moja stylowa tak wygląda. Buty mam mroczne. Dobra, idę, ubrałem się cieplutko, bo będzie zimno. Zamykam drzwi i uciekam do dziewczyn.
My Christmas, our Christmas. Don't you think that the holidays should be all about love?
I słuchajcie, najlepsze jedzonko, kiełbaska, ogórek, pajda, chleba ze smalcem. A tutaj dwa kubeczki gorącej czekolady. I stoimy tu z Karoliną pod...
Jestem różowym ludzikiem.
Jak ci się podoba?
Fajnie, ale za dużo ludzi. Ja nie lubię, wiesz, że nie lubię tłumów.
Za dużo ludzi i mało nam marudzi strasznie.
No.
Takie uroki dziecka. Raz jest super, raz jest... No, smaruda. O, rabus spadł. Koniec świata. Pięknie, że to jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie, tutaj się śnieżynki wyświetlają. Gwiazdeczki w sumie. Z każdej strony coś innego. Super, mega.
Słuchajcie, Darek mi tutaj do domu przyniósł P R, więc razem sobie otworzymy te paczuszki. Śliczne są, myślałam, że to szczerze mówiąc jakiś prezent od niego. Turn your, turn your, <laughs> turn your eyes on. Z Paeze. Bardzo fajna przesyłka P R-owa. To są jakieś tusze. Wiecie co, w ogóle będę robiła znowu zbiorczy test rzeczy z P R-u, także na pewno nagram. Tutaj, słuchajcie, prezent od Elektrowni Powiśle.
Już otwieram. Jakiś pan przyniósł dzisiaj, akurat mnie nie było. W zeszłym roku też dostałam prezencik bardzo fajny od nich. Czekajcie. Bardzo lubię to miejsce. Powiem wam, że Elektrownia Powiśle to jest takie miejsce, gdzie można i zjeść, i zrobić zakupy w Warszawie. Jak jesteście spoza Warszawy, to serdecznie was zapraszam, bo e, piękne miejsce. Bombeczka piękna. Jaka cudna. Bombka Friends and Family. Nie składamy życzeń z internetu, tylko z serca. Nie spotykaj się z obowiązku, ale z potrzeby. Nie pytamy, co u ciebie, z grzeczności, a z życzliwości. Nie, nie dawajmy prezentów na święta, tylko na zawsze. Przepraszam za przerwę, ale wróciłam po trzech godzinach, możecie w to uwierzyć. Przy okazji położyłam dziecko spać, kąpiel i tak dalej, więc mogę dokończyć moją paczuszkę. Friends and Family. Uuu, dostałam kasę na wydanie w Elektrowni Powiśle, super. I dostałam też, słuchajcie, notes z moimi inicjałami. Naprawdę warto się wybrać do Elektrowni Powiśle. A to Moleskine, fajnie. Kalendarz. Warto się wybrać do Elektrowni Powiśle, słuchajcie, bo mają naprawdę piękne rzeczy i w ogóle sam budynek jest cudowny. Kolejna paczka przyszła z Face Boom, czyli Body Boom. I słuchajcie, jest to nowość. Olejek powiększający usta. Olejek do ust, także to też powędruje, słuchajcie, do filmu z paczkami P R, gdzie po prostu będę testować sobie te rzeczy. No i ostatni, najpiękniejszy cukierek od Maka. Ten film idzie, ale w niedzielę wszedł albo wchodzi, słuchajcie, e, odcinek, gdzie testuję kosmetyki marki MAC i wam mówię, czy warto jeszcze je kupować, więc tematycznie zobaczmy, co jest w środku. Wow! Hu, hu, hu. To chyba świąteczna kolekcja. Ale opakowania. I rzęsy. Kocham rzęsy z Maka. Tak, to jest ta świąteczna kolekcja. Widziałam jej zajawkę. Zawsze lubię te limitki, bo one mają piękne opakowania. W tym roku mi się średnio podoba, taki trochę lizak, trochę cyrk. Tak nie w moim stylu, ale w środku ładnie. Wow, no te gwiazdki są super. Różdżka taka naprawdę. Ja wam już i tak muszę nagrać, słuchajcie, test e, kosmetyków z, z mojej kolekcji. Ale ciemne te kolory czasami wypuszczają. Także, no w sensie kosmetyków, pomadek z mojej kolekcji. Z poprzednich lat jeszcze. Wow. No, bardzo ładny cień. Są takie wyjątkowe. Ale piękne. Wow. Ale one mają piękny zapach, taki waniliowy. Uwielbiam ten zapach. No powiem wam, że fajnie. Dziękuję Mac za przesyłkę. Bardzo mi miło. Lubię dostawać nowości od was. Super. Szkoda, że nie mogłam kalendarza w tym roku Maca otworzyć. No ale może za rok.
Ja się będę zaraz zabierał za pieczenie biszkoptów, ale z racji tego, żeby było szybciej, yy, nie będę tego niestety nagrywał. Nagram po prostu, jak będę już przekładał, chcę się skupić na tym naprawdę, bo zajmie mi to sporo czasu. Yy, I Karolina pewnie otworzyła paczuszki, które dzisiaj przywieźliśmy z Maćkiem. Byliśmy na tej starówce, było fajnie, troszkę zimno, ale mała nam troszkę marudziła. To czasem tak po prostu jest z dzieckiem, że ma swoje gorsze dni, bo <laughs> nie chciała po prostu uciekać ze swojego zamku ze śniegu. Nie chciała iść do domu. Był mały ryk. Niestety trzeba było ją przetransportować do auta w powietrzu. <laughs> No i oczywiście teraz szczęśliwa jest, bo kupiłem takie, mm, nie wiem czy pokazywałem wam to, kupiłem takie kulki mm, do kąpieli z Psiego Patrolu. Oczywiście tam nie ma Psiego Patrolu, tam jest tylko sam proszek, ale frajda jest tym, że opakowanie jest, się wyciąga z Psiego Patrolu, wiecie o co chodzi. Więc frajda jest taka fajna. I teraz szaleje, jest przeszczęśliwa i mówi przepraszam, że tak krzyczała, bla bla bla. No tak jest, tak, tak po prostu jest z dziećmi. A tutaj widzę zimne, zimne ognie. Pewnie na wspaniałego Sylwestra, które spędzę w domu. Już się nie mogę doczekać tego ciepłego łóżka Netflixa i zimowej herbaty u boku. Coś wspaniałego. Tak. Ja się zabieram za pieczenie i widzimy się pewnie jutro. Dzięki za miłe komentarze. Udanego vlogmas. Trzymajcie się.
And we hear carols sung from Rudolph's marching band.